Kurwa rampę, szmata jebana, skacze kurwa jak małpa pierdolona.
Ja pierdolę, Szeli, jaką ty masz aurę, że się gość sam wykurwił, jak podszedłeś, nie?
No zajebiście, zajebiście! Teraz to patrzyłeś.
To jest...
Wyjebane, nie gram kurwa z nimi na tym abo, kurwa, to jest popierdolone, że dwóch, jeden typ stoi kurwa w sajdzie, drugi jest na heavenie, kurwa, oni wyjeżdżają od kurnika i mnie walą na kurwę.
Aborygenem, dobra.
Nie mam tego.
Co na raczej taka
Tradera mam na tym, na czacie, niech się powie.
No ja pierdolę, no otworzył mi drzwi, kurwa.
Wyszli, wyszli drzwiami w ogóle.
Zero mają.
Ja też, kurwa, jak zwykle muszę się spóźnić z tym palakiem zajebanym, kurwa, bo sobie myślę, że nie wyjdą.
Chuj.
Na kaskach leży i side jeszcze.
Jeszcze B S.
Lobby leży.
La, las, las zabity.
Standard, standard.
Bez, bez, bez jebą.
Wydaje mi się, że pół.
O Jezus. Kurwa
Nice
O nie.
mać, jakie wahadło.
try, nice try.
Nie miał zero siedemdziesiąt dwa.
Nice try, Saju, nice try.
Oficjalnie masz szansę wygrać kosę na C S G O Skins. Doładowując z kodem oficjalnie automatycznie dołączasz do giveawaya. I spokojnie, do wygrania jest też A W P, która sprawi, że twoje strzały z cyca staną się bardziej celne. No może nie zawsze, ale przynajmniej będziesz miał szansę trafić w coś więcej niż tylko powietrze. Dodatkowo na C S G O Skins oficjalnie czeka na ciebie codzienna darmowa skrzynia. C S G O Skins to także oficjalnie fantastyczne eventy organizowane regularnie, które oferują jeszcze więcej okazji do wygrania skinów. A jeśli chcesz się naprawdę sprawdzić, oficjalnie weź udział w bitwach z innymi graczami i wygrywaj atrakcyjne przedmioty. Skorzystaj z funkcji Exchanger, która pozwala zamieniać zdobyte przedmioty na te, które oficjalnie Cię interesują. Kliknij link w opisie, użyj kodu oficjalnie i odbierz darmowe dwa złote dziesięć groszy oraz dodatkowe dziesięć procent do depozytu. Nie czekaj, giveaway trwa. Doładuj konto z kodem oficjalnie i oficjalnie wygrywaj epickie skiny.
Jeszcze takie flash, flashu jechałem, takie odbitego, nie?
No ale to mieliśmy kurnikiem jechać.
Dobra, idę, idę z tobą.
No ja pierdolę.
Ja chowała już. Po głowie A.
Jeszcze y, Scream i kwadrat.
Kurnik, kurnik, kurnik biega.
On zajebał mi.
Kurnik po głowie.
Kurwa mać.
O, nice try, nice try.
Dali granaty outside, palę za czerwo. Czerwo już!
Poszedł ktoś.
A mi najebał.
Zeszli, tak?
Na czerwonej gdzieś. Nie wiadomo.
Wiadomo.
Zeszli, dwóch na pewno zeszło.
Ja jestem dół.
Dobra.
Gdzie?
Dycha ma w kurniku, kurnik dycha. Tak, reble.
Cofnął, cofnął.
Dół schodzą. Trzech.
Musimy dwór zagrać dwóch. Ja chyba pójdę z Heavenu od razu na dwór. Oni boosta na czerwonej grali. Feniks.
No i chuj.
Dam, dam.
Heaven, sil, silo, silo, silo.
I chwila. Na, już na mainie jest. Będzie zeskakiwać.
Nice.
Main leży?
Ja gram ze silosami, zajebiście.
I rampa jeden.
Main.
Jeden, jeszcze jedna rampa, nie wiem o tobie. Nice.
Nice. Ja krócę kurnik.
Gdzieś outside może być, może być wszędzie.
Uważaj od screama.
Outside. Nie dało.
Jest tu broń?
O ja pierdolę, że wystraszył.
Jest, jest.
Dawaj raz. Gdzie jesteś?
Kurnik, kurnik ci podchodzi, uważaj.
Nice.
Nice.
K M ty pojebie.
Jeden na radio.
Jest
Czerwona
Na main jeden, na
patelnia.
czysta ciągle.
mainie, na mainie jeden.
Zaraz piknę, pikuję go.
Kwadrat leży, cofam.
Na mainie leży.
Nice.
Dobre info.
Nice.
Jeszcze jeden był kwadrat chyba, na daleko.
Ja, ja smokuję
Scream.
Pikuję outside.
kurnik.
Nie widzę outside'u.
Rampa leży.
Ładnie.
A kurwa mi dał heada, szmaciarz zajebany. A mi dał heada.
Trzeba leży?
Patrzysz mi wyjście kurnika?
Tak, tak, ja jest, jestem w kurniku.
I też lobby został.
On cofnął na dwór chyba.
No jest tutaj patrzę.
A nie jest. Na screamie.
Drzwi. O kurwa.
Co jest, kurwa?
Ale uważaj ciągle.
Ciocio.
Pod heaven.
Do mnie idzie.
Pod heaven.
Do mnie idzie, no.
Nice, zajebiście.
Nice.
Super.
Chcesz iść Saju do maina?
Nie, nie, nie.
Outside leży?
Nice.
Nie, to nie, nie, nie. Silo?
Dostał w drzwiach.
Gdzieś lobby jest.
Ej!
Rampa mi poszedł jeden.
No kurwa, no czy... Kto gra kurnik?
Potrzebuję kogoś do, do rampy do pomocy.
Idę.
Idę, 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 napierdalam. Ja idę.
Ja pierdolę,
On zraszował?
Ale,
Przytrzymajcie outside,
wychodzi mi
ale...
puszczam outside.
kurwa z drzwi.
Co ja, co ja miałem teraz zrobić z kurnika?
Leży. Leży. Nice.
Leży, leży.
I tam, A W P weź. Co miałem zrobić? No patrz, jakoś wyszedł człowieku, kurwa.
No dobra, ale wychodzi nam kurnik i nas rżnie dwóch w plecy.
A wychodził.
Ej! No zajebiście,
Czebo?
Molly kurnik.
zajebiście! Teraz to patrzyłeś.
Leży.
Co? Kur, kurnik, skakałem na kurnik, wybiegli.
Outside czysty.
Gdzie ostatni? Nie wiemy.
A jeden chyba.
Nie wiadomo.
A wybieg, kurwa. Bez.
Jestem od lobby.
No dobra, obity jest, panowie.
Ja kurwa nie gram.
Leży.
Nice.
Niech ktoś idzie na A, ja już nie gram na A.
Tak.
Weź mi A W P, pod drzwiami jest. Ja już nie gram na A, wyjebane mam A W P. Ja jeden rampę.
No to chcesz na rampę strzelić? No dobra, no to ja pójdę górę z
Ta. Wyjebane, nie gram kurwa z nimi na tym A, bo kurwa to jest popierdolone, że dwóch, jeden typ stoi kurwa w sajdzie, drugi jest na heavenie, kurwa oni wyjeżdżają od kurnika i mnie walą na pizdę.
aborygenem, dobra.
Ty wy kurwa spalić nie potraficie, nie wiem, nie umieć granatów kurwa.
Ja będę aborygen, ja będę,
Nie wiem, jak Polaka dałem.
Sorry, wybiegli.
ja będę chodził od Heavena, nie? I respami gramy. Ja bym zagrał tak, że, że drzwi po prostu teraz.
Wybiegli, przebili przez moli.
Kurnik chciał spalić.
Silos też.
A W P mi, A W P minus, A W P minus.
Silos, silos i czerwona. Dwóch outside. Trzeba może być.
Już jest przy...
Obity zero.
O, leżą.
Brawo.
Drzwi nie rozbijali, nie?
Leży dwór.
Nice, super.
Nice, ładnie.
Ładnie.
Weź drzwi, weź
Dali jedynkę.
Dół zbieg jeden, dół zbieg
drzwi.
Silos jest, silos jest.
jeden. Wentem.
Zbieg wenty, zbieg wenty, tak. Cały czas silos.
Ja podjechałem, podjechałem rampę.
Je- jeden main chyba.
Main, no wszedł main.
Leży main, leży main, leży main.
Tak?
Ja pierdolę.
Czerwona jest.
Yy, szyby na dole.
No to top of main.
A na mainie, na mainie. Jeden od dołu cały czas chyba.
Góra main, góra main.
No.
Dobra.
Jeden jest przy czerwonym.
Scream, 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 kurwa.
Był.
Ja pierdolę, akurat sprawdzałem prawą stronę.
Do rampy pobiegł?
Lewo raczej. Nie wiem gdzie
Do
Mógł secret, mógł secret
pobiegł. Wziął,
rampy, do rampy.
przebić.
A, wziął A W P.
Do rampy. Zeskoczył z maina, za mainem.
Leży?
Nice.
Rampa, rampa zszedł.
Plantują B.
Paką.
O Jezus
O kurwa, bojrygel.
Pierdolę.
Maria.
Kurwa!
Ja pierdolę.
Info?
Ben.
Went leży.
Przy rampie jest.
Będzie od rampy A W P.
Rampa. Zjebałam. Uciekł przy V P, na żółtej powinien być.
Trzyma mnie raczej. Ciemnia.
Ja?
Proszę. Leży.
I
Nice.
Przy mnie leży.
aqua, aqua, aqua dole. Pikujecie.
Kurwa.
Nice try. My bad, my bad.
Nie, ja zabijam, jest runda. Daj spokój. Co tu się odjebało?
Za czerwoną jeden.
Nice.
Ja zabiłem A W P z rampy.
Proszę jakoś do góry.
Weszły.
I może być przy mainie. Kurwa, jest przy mnie.
Jest. Czerwo.
Czerwo i przy... Za mainem.
Za mainem, za mainem jeszcze jeden.
Uwaga drzwi.
Leży.
Nice, pięknie.
Drzwi nie rozbite.
Za rampa. Był no.
Eli? Dobra.
Tak.
Zajebiście.
I...
Secret.
Ej, ja bym, ja bym, ja bym prosił, ja bym prosił, żeby jedna osoba z Rodki jeszcze ze mną poszła na rampę w pierwsze tempo po prostu.
Trzymać będę tylko wejście main.
Mogę iść, mogę iść.
Dawaj.
Outside, outside. Może być secret jakby co.
Dobra, kurwa, wyjebał mi za W P. Śmieć zajebany.
Biegnie rampę, a rampę.
Nice. Nice. I jeszcze A W P tam będzie, uważaj.
O, silo ci biega.
Nie, A W P zabiłem.
Silo, silo.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze radio.
Zajebiście.
Ja słyszałam wejście main.
Szybo. A szybo jest.
Garaż, zero ma.
Zajebiście, H M. No teraz by poszedłeś ze mną.
Garaż leży i na mainie.
Tak, tak, tak. Trzymaj go, Angelka, żeby nie zaskoczył.
To A W P zabiłeś? Zabiłeś. No
Tak.
Wyskoczył ci.
zajebiście. To oni mają tylko, oni mają tylko digle.
Leży, leży.
Nice, brawo.
Ładnie.
No nie.
Brawo.
Uwaga, uwaga, scream.
Secret, secret, secret będą chcieli zejść.
Trzy.
Main leży, secret będą chcieli zejść.
Wybiega drzwi. Kurwa.
Albo i nie. Ta, secret zeszli.
Jest czerwo.
Dwóch, dwóch secret.
Do wenta mógł zejść.
Ta długie.
Otworzy drzwi.
Ej, zero ma, obity. Nice, leży.
O ty kurwo jebana.
Jeden.
Na rampie jest jeden, na blisko.
Angelka, ja od rampy idę.
Na blisko, na blisko przy rampie jest jeden.
Ja idę od Saju, od secret. Pikuję. Nie ma? On może być na górze.
Nie widzę go.
Jest V P, V P.
Ładnie.
Super Tyson.
Brawo. Dawajcie, yy, ja z,
Da mogę kola dać? Czy chcesz? Dobra, to daję, to daję. Nieważne.
ja z Aborygenem yy, lecimy na rampę, a wy wychodzicie, yy, idźcie, idźcie na shifcie pod drzwi i słuchajcie, jak usłyszycie, że Rodka poszła do Wenta, wypierdalacie się. A my, Aborygen, kurwa, mamy jak najdłużej przeżyć i spróbować zabić, nie? Żeby zamieszanie tam zrobić.
Dobra. Jest na górze na węcie.
Jest na górze.
Jadą,
Rotują.
Zeskoczył.
dojeżdżają.
Leży pod heaven.
Nice. Dół, dół jeden.
Ej, je plecy, plecy, rampa.
Plecy drzwi.
Kwadrat. I rampa.
I do wenta może.
<laughs> X D.
I do wenta.
<laughs> Nice,
Ładnie.
Nie?
brawo.
Nie, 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 nie. A, do Wenta, dobra.
A gdzie on jest?
Ładnie.
Nice, brawo.
No nie ogarnęłam.
<laughs> O kurwa.
Myślałam, że nasi są z nami. Dawaj się za czerwoną heady insta.
Uważaj rampę, uważaj rampę.
Main, main chyba.
I drzwi.
Dół, dół.
Co? Elektryk? Skoczył pod heaven jeden.
Dwóch lobby dojeżdżało.
Pod szybami.
Mogę main, nie?
Leży na kurniku.
Leży dwór i ostatni.
Górę.
U góry?
Nie możemy wejść w górę.
To dawaj.
Nie ma w B S-ie. No nice, zajebiście. No złapmy kontrolę lobby.
No, mogą, mogą.
Ja łapę kurnik.
Nie widziałam nic na outside. Nate?
Kurnik?
Jeden jest main, ale jest luzik.
Leży dwór.
Jeden kurnik. zero zero ma chat.
Oj!
Main, main jeden. Kurwa jebana.
Dojechał, kurwa, rampę, szmata jebana, skacze, kurwa, jak małpa pierdolona.
Bo leży main.
Na kurniku leży.
Ile, jeszcze, jeszcze rampę jedzie.
Mhm. Ja plecy będę robił.
Ostatnia rampa, ostatnia rampa.
Dobra, pomagam ci.
A W P tylko.
A W P podjebał, A W P podjebał już.
O kurwa!
Nice, zajebiście.
No i...
Nice. Weź A W P z, jak możesz z rampy.
Mamy kaskę, mamy kaskę już jeden.
Daj jedynkę. Proszę za czerwo. Ja pikuję z tobą.
Był w kurniku.
Hager do lewej jest nice.
Dwóch, dwóch jeszcze.
O kurde, ale kierę wpuściłam.
Kurwa.
Ten fajnie obity. Po trzech hitach raczej. Kurwica.
O ty kurwo.
No, nie dam rady, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, Szeli, jaką ty masz aurę, że się gość sam wykurwił, jak podszedłeś, nie?
Przestraszył się gość.
Rozumiesz? Outside leży.
Nice.
Nice.
Jest jakiś flash pod ha
Czekaj, daję, chwila.
Ty kurwo jebana, znowu chciała to zrobić, szmata pierdolona, ale mu flika wypierdoliłem.
hangar.
Mi jeszcze pięćdziesiąt dał.
Dobra, ja biorę pakę. I coś pącimy.
U.
Czekajcie, ja spróbuję pod rampę coś.
Za dwa.
Leży z dworu.
A mnie zaraz skurwi.
I kurnik, kurnik, kurnik od razu! Nice!
O,
Essa, kurwy.
Piękna.
łatwo. Super.
Łatwo, łatwo.
Esy.
Nice.
Brawo.
Jestem Jeho... Jehowy, kurwa, popatrzyłem się na radar.
Dobry mecz.
sto dwadzieścia dwa D R, kurwa, pierdolnąłem na niuku.